No powiym wōm, że nikt wōm tyle niy ôbieca przed ślubem, co kobita. I to niy to, że jŏ sie teroz w jakimś stopniu byda żŏleł czy coś, ale mogã wōm powiedzieć, że już bardzij mogã zaufać politykom, bo ône chociŏż coś tam ôbiecają, to jedno słowo na sto ôbietnic dotrzymają. A u mie? U mie tyle poobiecywała mi złote gōry, że dwa razy dziynnie to tak musi być minimum. No, a teroz przynajmnij jak rŏz w miesiōncu je, to to sie już, już trzeba cieszyć, bo je. Ale do czego zmierzōm? Na poczōntku to było, na poczōntku to było tak, że człowiek z kotła to niy schodził. Po dziesięć razy dziynnie. Moja, powiym wōm, sonda lambda non stop była aplikowana. Non stop. I to niy to, że człowiek mioł siłę, niy mioł, ôna tyż chciała, ôna sama nawet chciała. Ale później, no to co? Yy, pomalutku, pomalutku i coraz mnij, coraz wiyncyj człowiek by chcioł, coraz wiyncyj było ograniczeń. A zresztą na poczōntku to powiym tak, wracałem z roboty, w lodōwce było już wszystko naszykowane, piwo było podane, z roboty to aż sie wracać chciało do chałupy. Niy to co teroz, że trzeba gdzieś iść do szwogra abo gdzieś pod sklep posiedzieć z kumplōmi, bo co ja w tyj chałupie byda robił? Słuchoł, jak ôna mi marudzi, że buty krzywo postawione. Niy ma pierōna we wsi, żebym wrŏcoł teroz jak dawniej, że człowiek zadowolōny był, uśmiechnięty. I to, co jŏ wōm mogã powiedzieć. Na poczōntku to plac zabaw to był ôtworty dwadzieścia cztery na dobę. I, i, i było naprawdę fajnie było. Człowiek chcioł, to szedł do piaskownicy, pobawił sie, czym tam sie chcioł, pobawił, zadowolił, no i poszedł na piwo. I niy było, że jak tero człowiek wrōci z roboty, a ôna gŏdŏ: „Śmierdzisz”. No śmierdzã, bo sie napiłem piwa, no to piwem śmierdzã, a piwo niy śmierdzi, tylko pŏchnie chmielem, a chmiel to samo zdrowie. Niy. Dzisiej niy, bo ty śmierdzisz. Dobra. Idę kolejny dziyń. Człowiek ma ôchotę.
Ona zmęczona. No to, no dobra, kolejny dzień, ona nie ma ochoty. I kolejny dzień, głowa ją boli, brzuch ją boli, wszystko ją boli. Ręce opadają i tak przez cały miesiąc jedna i ta sama śpiwka. Jakbym, ja bym wypił, to śmierdzę. Jak nie wypieję, to ją głowa boli. I to tak cały czas jedno i to samo. Chyba że tam jakoś, powiem wam, wypłota. Wypłota się zbliża, no to kobito, to kobito już tam wiadomo, jak się abonament opłaci, jaki, no to ci włączą kanały i będziesz oglądał. No i też trzeba roz do czasu tam, wiadomo, yy, słoik ze śledziami na walentynki kupić, bo to też się kobiecie należy, żeby coś miała, żeby chłop, chłop pamiętał, że dla baby też się to należy, żeby nie była, jak to koleżanki tam się pochwalą w robocie, że to dostała, tamto, no wiadomo, no śledzie, no to przynajmniej kobieta zje, a kwiotki to co z kwiotków będzie miała? Ani tego nie zje, to to uschnie po, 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 po jakimś tam okresie i pójdzie do tego kosza. Lepiej jakieś śledzie kupić, jako nawet i ja, ja to nawet bym chciał, ja to ja na walentynki to ja bym jako floszkę najlepiej chciał, bo floszkę to się wypije, człowiek jest szczęśliwszy, a jakieś kwiotki, jakieś tam takie prezenty, jakieś tam restauracje takie drogie, no to to wiadomo, to, to nie wchodzi w gry, ale co wam mogę powiedzieć jeszcze? Na początku było zawsze piknie, była uśmiechnięta, była szczęśliwa, a teraz to już człowiek patrzy tylko aż w kalendarz tam piprznie i się człowiek w końcu, w końcu ucieszy, bo to jakby nie było, bo człowiek się teraz martwi. Martwi się, bo nic tego nie ma. Co to człowiek nie jest szczęśliwy. Ta wiecznie zło, wiecznie, wiecznie wie o co chodzi. Ale wiadomo, no ja se teraz szukam. Może jako fonka w domu się odezwie. No to co ja mogę powiedzieć? No to zanim się stare auto sprzeda, no to trzeba se kupić nowe, żeby było czym jeździć. No i ja się tak lepiej zabezpieczam na przyszłość. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć? No na, na początku jest zawsze pięknie, później jest ciężko i to tak z roku na rok jest coraz gorzej. Nie to, że jest coraz lepiej, tylko jest coraz gorzej. I to najlepiej jakbym teraz miał robić, to żadnych ślubów, bo te śluby to są tylko zguba, strata pieniędzy, nic z tego nie ma. Człowiek na początku wziął ten ślub, No to tam sąsiad był zazdrosny, człowiek się cieszył, bo to wiadomo, sąsiad yy, zazdrosny, sąsiedzi tam były. Ale to człowiek sobie wziął takie auto lepsze, takie do ślubu nas wiozły, to tam ludzie nam też zazdrościły, bo one tego nie miały, one miały gorsze auto do ślubu, a my mieliśmy lepsze. Nasze wesele było na pięćdziesiąt osób, a u, u sąsiada było na dwadzieścia. I też był godoły, że u nas jakie wesele było, jakie lepsze. A teraz to, teraz to człowiek trzeba żyć na kocią łapę, jak to się godo. Kobicza, kobietę roz na jakiś czas trzeba zmieniać, bo człowiek no z jedno, no to już, no ja już się będę musiał męczyć, bo to nie wiem jak to, to chyba że się znajdzie, no to jak napiszę, to się zmieni, ale, ale żadnych ślubów, bo to jest z miesiąca na miesiąc, z dnia na dzień coraz gorzej. Kobieta ma więcej, więcej by chciała, więcej oczekuje, a człowiek by musiał więcej jeszcze pracować, bo <clears throat> na początku jeszcze było jako było, bo a tero wypłata przychodzi, a ja szukam okularów, bo idzie jest moja wypłata. A ona tu trzeba zapłacić tam, tam, nakupuje głupot, jakichś tam rzeczy powymyślo, takich rzeczy niepotrzebnych, co i do niczego nie są potrzebne, ale żeby koleżankom pokazać, jakichś tych yy, pierścionków nakupuje, jakichś sukienek, no i się tam wychwolo, tam se wsadza na te internety yy, i, i moje pieniądze marnuje na głupoty. No niestety, więc chłopy, zanim się ożenita, pamiętajta, zastanówta się pięć, dziesięć czy dwadzieścia razy, bo żebyś ta nie popełniały tego samego błędu, co ja teraz mam, ja się muszę męczyć, stresować, no i co ja mam z tego? Nic z tego nie mam. Dawniej na początku było piknie, bo wiadomo, chociaż plac zabaw był czynny dwadzieścia cztery, a teraz jest pozamykany, aby Urząd Skarbowy zajął to, to wszystko i pozamykał i koniec, basta. Dobra, trzymajta się. Jak chłopy się boita komentować, no nie komentujta, bo jak wasza stara zobaczy, no to, to jak tam co niektórzy może mają ten plac raz czy dwa razy w miesiącu otwarty, a jak zobaczy stara, no to będzie tam mieć. Nic nie będzie tam mieć. Nara.